Witam w kolejnym wydaniu Gotuj z Bożenką. Dzisiaj będę robiła daktylowe koreczki. A jest to a, bardzo łatwe do zrobienia i bardzo szybkie. Dwa składniki to daktyle i boczek. I tak naprawdę, jak spodziewamy się czasami niespodziewanych gości, robi się je bardzo szybko i błyskawicznie. Są bardzo smaczne, wszystkim smakują, co niektórzy nazywają je cukiereczki, ale ja bym takich nie nazwała. A dobry appetizer. I co robimy? Mam tu boczek, pokrojony jest bardzo cienko. A pokroiłam go sobie na trzy części, bo tyle wystarczy. Oczywiście daktyle, każdy daktyl będzie zawijany w boczek, a następnie będziemy piekli w piekarniku. No i oczywiście potrzebujemy jeszcze wykałaczki, żeby ten boczek trzymał się. I teraz zawijam takiego daktyla w boczuś i daję wykałaczkę. Tylko dodam jedno, że daktyle muszą być bez pestek, jeśli chcemy mieć zdrowe zęby. Idzie to naprawdę szybko. Zawieruszyła się jakaś zielona wykałaczka, a ja wolę te bezbarwne, naturalne. O. Ilość koreczków uzależniona jest od Was, w zależności od tego, ile macie daktyli, ile boczku. Ja tu akurat miałam dwieście pięćdziesiąt gram daktyli. Boczku mam troszkę więcej, ale ja nie zużyję wszystkiego. Po zrobieniu ich powiem Wam. Minęło, kochani, pięć minut, jak widzicie. Tak naprawdę to zużyłam wszystkie daktyle, czyli tak jak mówiłam, dwieście pięćdziesiąt gram daktyli miałam i a, czterysta pięćdziesiąt gram boczku. I teraz włożę je do piekarnika na sto osiemdziesiąt stopni i zobaczymy, podejrzę je za piętnaście minut. Powinny być chrupiące, podsmażone. Ten boczek troszeczkę nam się wytopi. Mamy idealnie miejsca. Piekarnik już jest nagrzany. I do zobaczenia za piętnaście minut. Minęło dwadzieścia dwie minutki. Podejrzymy nasze koreczki. I są piękne, zarumieniły się i wyjmujemy je teraz. Musimy chwilę poczekać, żeby się lekko przestudziły i będzie można je próbować. Wyłączę piekarnik. Możemy je przełożyć już na talerzyk.
Równie dobrze można zawijać a, suszone śliwki w boczek. Smakują bardzo dobrze. Jeśli ktoś nie lubi daktyli, może zmienić na inny owoc. Jeszcze są bardzo gorące, a tu już ślinka leci, żeby spróbować. Tu takie odłożyłam sobie już jednego i zaraz będzie akcja. Bardzo dobre. Boczek troszkę słony, daktyl słodki, jak wiadomo. Niezła kombinacja. Mam nadzieję, że wypróbujecie, że będzie Wam smakowało. Jeśli tak, to proszę o paluszka w górę i zapraszam do gotowania z Bożenką. Do zobaczenia wkrótce. Nie zapomnijcie zapisać się na mój kanał. Bye!